No dobrze, teraz korzystając z sytuacji, zaproszę Was na naszą jesienną trasę koncertową. Jeśli Wam się dzisiaj na przykład bardzo spodobało i macie ochotę też poznać inne emocje, które towarzyszą występowi w klubie, no to mamy trasę, tak jak tutaj stoję, tour i zagramy tutaj najbliżej jest, przypomnij mi Maciek? A, właśnie, Katowice, nie? Katowice. 28 bodajże października. Dobrze pamiętam? Listopada. Tak, przepraszam. Października? A tu mówią października, a na ucho mi źle mówi. Nie znają się? Tak, listopada. A wy tutaj ten. Ha, tu są gadki takie, że mi źle mówią. A na ucho ja dostaję od takiego jakiegoś, nie wiem, tworu. To tutaj latał chyba na początku taki kosmiczny statek, to chyba stamtąd dostaję te głosy. 28 listopada, zapraszam do Katowic. A gdzie my gramy? My 23, ten głos mi mówi. Także zapraszam, bilety już są i będziemy się świetnie bawić na pewno, zapraszam. A teraz zagramy Tam Słońce, Gdzie My. Co wy na to? Pozwólcie, że jeszcze zbliżę usta. Jesteście gotowi? Całe lata świat figle płatał, raz dobrze, dwa razy źle. Kocham twoje abracadabra, jednym słowem poprawiasz mi dzień. Żyję w twoich czasach, poszczęściło mi się. Nie chcę stąd zawracać przy tobie, to wiem. Pewnie z 1000 razy zaczynałem ten tekst i wreszcie jest. Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło łzy, niech lecą, bo nikt nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło łzy, niech lecą, bo nikt nie wzrusza tak jak ty. Swoje włosy dokładnie układasz, a ja przepadam za tobą i przepadnę zaraz. A czy gdy Odwrócisz się do mnie tym czułym wzrokiem, rzucisz i uśmiechem na raz. Miałem tak już nieraz, że przychodził lęk, łapał za ster i blokował mnie. Wiem, co mam doceniać, a czego już nie. Jesteś tu i teraz i ja jestem tu też. Kto z nami śpiewa? Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Musisz wiedzieć, nie rozumiem, co się ze mną dzieje. W środku coś mnie kłuje, ale co to nie wiem, boli i pulsuje. Dobrze, że mam ciebie, dobrze, że mam. Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty.